Słuchajcie mordy, pierwsza rzecz, żeby nikt nie miał wątpliwości co do uczciwości mojej oceny, materiał dowodowy.
A muzę wiesz, jak będziesz oceniać coś, to jeb do spodu, jak ci nie siada, to nie siada.
Tak, to był on, Fauscik.
Ona czuje we mnie pieniądz.
Zanim przejdziemy do uczciwej oceny tego, co nam na dwóch krążkach rapowym i nierapowym zostawił pewien Jakub z Opoczna, to coś, czego jeszcze na tym kanale nie było. Preorder Wam pokażę, bo dostałem. Jak się zakola świecą. Wiemy, że zawartość tego preorderu jest ściśle związana z tym, że Jakuba Kiełbińskiego wypierdolono z pracy, został zwolniony. Bloczek z tekstami, nie wiem, na czym otworzę, losowo. Chodź pójdziemy razem, ej, chodź pójdziemy tam. Skąd wraca się nad ranem, ram pam pam, ram pam pam.
Ho, ho! To się nam przytrafiło.
Płyta, halo.
Pyta ci walo.
W środku w płycie są też wlepki i dużo ich jest. Jest książeczka ze zdjęciami. Dobra, koniec widzenia. Jest tak, płyta rapowa, raz, płyta nierapowa, dwa oraz płyta dodatkowa, SoundCloudowa, nie? Której nie będziemy dzisiaj oceniać, nie będziemy jej sprawdzać, ale powiem o niej coś, co usłyszałem. Po prostu. Kurwa. No zobacz. W środku była też gaśnica od Chillwagonu. O. Podkładka pod mysz. Fugazi Corp. Taka piłeczka, taka to się nazywa antystresowa. Kur! Jest też kartonik. O, informujący, że zostaliśmy wyjebani z roboty. Ja też otrzymałem koszulkę. Bardzo dziękuję, super, jest kozacka. I kubeczek z kawusią. Dobra, ale my nie o pierdołach, tylko o Fugazi, czyli płytach dwóch. Od Jakuba z Opoczna oraz od Filipa z... Nie wiem skąd jest kurwa Filip. Był w marynarce wojennej, to uznajmy, że jest nad... Ja się Wam za chwilę do czegoś przyznam, bo trochę zagrałem nieuczciwie, trochę nie fair, trochę oszukałem, ale mam nadzieję, że się z tego wybronię i wyjdę z tego obronną ręką. Kuban zrobił coś, czego jeszcze nikt nie zrobił. Żaden raper tego jeszcze nie zrobił oficjalnie. Podzielił swoją twórczość na rapową i nierapową. No chyba że się gdzieś pomyliłem. No w każdym razie podzielił swoją twórczość na rapową i nierapową i nie będę ukrywał, że trochę mi to związało ręce recenzyjnie, bo ja już nie wiedziałem, jak ja mam te rzeczy oceniać przy okazji singli. Przy okazji singli, jak już jakby dostałem jeden i drugi krążek, to już wiedziałem, jak powinienem podchodzić do płyty rapowej i tej nierapowej, ale w momencie, kiedy dostaliśmy tylko takie info, że jakby tak to zostanie podzielone, to ja już nie wiedziałem, czym się kierować przy okazji odsłuchu singli. Wiele osób podkreśla, że te płyty im się zlewają. Że te płyty są takie same, że w zasadzie po co je tak szufladkowano, po co. Ja to słyszałem od wielu osób. Po co, skoro te rzeczy naprawdę są takie same. I ja się z tym nie zgodzę, ponieważ jest pewna rzecz, która jakby bardzo mocno wpływa na moją ocenę tego. Ja Wam zaraz powiem, co na to mocno wpływa. Przy okazji odsłuchu ostatniego singla ja sobie jakby układałem, no bo trochę tych singli było, chyba 9 singli, czy nawet 10, no dużo singli wyszło w każdym razie. Robiłem sobie tier listę tych singli.
I finalnie okazało się, że trzy ostatnie pozycje to są single, które znalazły się na jednej z tych płyt. Już pewnie się domyślacie, że chodzi o płytę nierapową. Dlatego dla mnie się te single różnią. Jest to dziwny argument, no ale taki jest. Skoro trzy single, które wyszły z płyty nierapowej, to były dwa, które totalnie były na samym dole, a ten trzeci był taki w środku stawki, ale jednak troszeczkę by pod, no to chyba wyraźnie świadczy o tym, że pewne rzeczy mi nie siedzą i ja jestem w stanie odróżnić. Na tej podstawie, naprawdę słuchając jednej i drugiej płyty, ja jestem w stanie, rozumiem ten podział, bo to nie jest podział na zasadzie, też tak myślałem, gości. Tu na pierwszej płycie jest Oki, jest Gibbs, jest Kukon, chociaż Gibbs też się pojawia na płycie nierapowej. No jakby uważam, że jest to też oczywiste, no bo pewnie ktoś powiedział, ale jak Gibbs na płycie rapowej to jest coś oczywistego, a na nierapowej jest, no nie, no jakby uważam, że pojawienie się Gibbsa na jednej i drugiej płycie jest czymś naturalnym. Pojawił się też Kizo na płycie rapowej. Na przykład na płycie nierapowej pojawiła się Zalia, pojawiła się Edyta Bartosiewicz, ale to był chyba tylko sample, ale mogę się mylić. Pojawił się też numer z Korą i tu jestem przekonany, że jest to tylko sample, bez wiadomych powodów. Pojawił się Vito Bambino, pojawiła się Natalia Szroeder, więc patrząc tylko i wyłącznie na gości, na papierze wyglądało to dla mnie zupełnie naturalnie. W sensie to jest płyta rapowa, a to jest płyta nierapowa. Może z wyjątkiem tam paru takich rzeczy moglibyśmy się trochę poprzepychać, ale już nieważne, nie? Chodzi mi o samo brzmienie. I dla mnie to nie są płyty, które się zlewają ze sobą. No zobaczcie, nie? Tak często się czepiamy raperów, że już ta muzyka tak wyszła, na chuj, Kuban sobie jasno jakby i klarownie nie miał z tym problemu, by sobie to podzielić, nie? Słuchajcie, tu jest rapik, a tu nie ma rzeczy rapowych, chociaż oczywiście są numery, takie pojedyncze. Ze dwa, trzy numery takie są, że gdybyśmy je podmienili, zamienili, to nikt by się nie kapnął, nikt by się nie jornął, nikt by nie ogarnął, nie? Ale ogólnie jakby ja wyczuwam różnicę, słyszę różnicę, nie? I teraz pewnie spodziewacie się tego, że ta płyta nierapowa siadła mi mniej, no bo jednak te single siadły mi mniej. To zaraz zobaczycie, czy mi siadła mniej. Płyta rapowa zaczyna się bardzo fajnie, bardzo mocno od Młodego Gandolfiniego, który dla mnie jest jednym z najlepszych singli w ogóle, które wyszły. Bardzo takim rapowym, takim, przy którym mówiono, ohoho, w końcu rapowy, hip-hopowy Kuban. A trzeba sobie powiedzieć uczciwie, że Kuban, ten numer się mocno nie różni od pozostałych rzeczy, które wychodziły od Kubana wcześniej, nie? Tylko my sobie tak jakoś zakodowaliśmy dziwnie. No ale dobra, jakby nieważne. Śmieszy już freestyle. Dla mnie jeden z najlepszych numerów w ogóle z tej płyty. Nie single, ale dla mnie w ogóle jeden z najlepszych numerów z Fugazi. I miałem już taki, to był taki drugi strzał, przy którym miałem, mówię, kurde, zaczyna się bardzo dobrze. I uwaga, nie tym razem. I czy numer nie tym razem sprawia, że nie tym razem się zaczęło dobrze? No nie, ponieważ nie tym razem jest to numer, który klipu nie miał. No ale klip jakby narodził się sam podczas legendarnego streama Kubana, który miał być streamem, gdzie mieliśmy sobie pogadać o płycie, a chuja był, bo Kuban zdemolował na tym streamie jakby całe pomieszczenie, spalił je, zrównał z ziemią, co nie będę ukrywał, że zrobiło na mnie spore wrażenie, wydaje mi się, że na innych też. Nawet często podkreślano, że Kuban jakby jednym takim prostym ruchem promocyjnym już po premierze płyty, bo to było po premierze płyty, zrobił więcej niż niektórzy przy okazji całych swoich projektów, co jest racją, nie? Więc tu uważam, że te trzy, nie wiem, jaki byłby ten odbiór, jaki byłby odbiór tego numeru, ponieważ ja jakby byłem jeszcze przed odsłuchem Fugazi, więc wiele osób podkreślało, że ten numer im siadł tak Średnio, ale jak zobaczyły, co się odpierdoliło wokół, to nagle ten numer zyskał i jakby jest ich ulubieńcem. Być może, nie wiem, nie wnikam, mi siadło, więc trzy numery jakby z buta kozackie, numer z Pezet też mi siadł. Może nie bardziej niż te wcześniejsze, ale ogólnie uważam w dobie tego, co słyszałem ostatnio od Pezeta, chociażby tej gościnki u Michela, która była w moim przekonaniu po części ok, a w drugiej części, w drugiej połowie była okropna po prostu i tam Michel uważam, że zjadł Pezeta, to była spoko. Najlepszy dzień z Okim, kozacki single. Dla mnie chyba nawet na trzecim miejscu, tak wśród wszystkich singli. Bardzo fajny single, bardzo taki rapowy, taki, wiecie, nie? Jakby człowiek słuchał i się uśmiechał. Taki bardzo uśmiechnięty singiel. Zauważcie, jesteśmy na piątym numerze i mi się cały czas podoba. Jeżeli uważam, że do piątego numeru jest super, to potem pojawia się numer Koto Freestyle, który wydaje mi się, że jest moim ulubionym numerem z płyty. Z Gandolfinim gdzieś tak na równi, z tych singlowych rzeczy, bo oczywiście dla mnie najmocniejszym numerem chyba mimo wszystko jest Śmieszy już freestyle. Trochę byłem zdziwiony, że jakby w tej sekcji singlowej się on nie znalazł, ale zobaczcie, jest numer Koto Freestyle, który jest przejebanie dobry i po tym numerze wlatuje Hooligan Flex, który średnio mi siedzi. To jest taki pierwszy numer, który to po prostu jakby średnio mi siedział. Nie? Pierwszy taki moment, gdzie miałem, no ale ile można, nie? Jednak 6 numerów na bardzo wysokim poziomie tę rapową płytę wiozło. Siłą rzeczy byłbym zdziwiony, gdyby nie nastąpił moment takiego delikatnego zwolnienia albo czegoś, co po prostu mi mniej siądzie, nie? Tak niewiele brakowało z Kukonem. Super. Ja początkowo byłem średnio przekonany do tego refrenu Kukona. No był takim trochę przełamaniem, był trochę czymś innym. Wiecie, Kuban leciał kubanowo, a Kukon jednak trochę przełamał ten schemat i nawet chyba się trochę jakby vibe tego numeru zupełnie zmienił. Jakby, no przy okazji refrenu powinno to być normalne, ale po prostu jakoś tak ciężko mi było przywyknąć do tego, co jakby zaserwował Kukon. To po czasie absolutnie jakby mi siadło i uznałem, że działa to totalnie na plus, nie? Że jest to takie fajne przełamanie tych stylówek, więc zobaczcie, nie? Mieliśmy moment zwolnienia przy okazji Hooligan Flex i na chwilę wszystko wraca do normy. Później jest single z Gibbsem. Ja powiem uczciwie, ze wszystkich singli, jak sobie przeglądałem single, to single z Gibbsem był tym, którego ja nie pamiętałem. Znaczy się, jak sobie go odpaliłem i włączyłem, to jakby no rozumiałem, okej, pojawił się na moich słuchawkach, sprawdzaliśmy sobie to, ale to był taki single, gdzie ja nie kojarzyłem go. Odpaliłem, okej, fajny, przyjemny, no ale nie byłby w topce tych singli, nie? Jakby singlowo był okej, ale no nie rozpierdolił mnie, nie? Nastąpił kolejny element zwolnienia, czyli fajnie mi z niczym, no mniej mi to siadło. Fajnie mi z niczym. Okej, widzicie, pamiętam, po jednorazowym odsłuchu, ale no mimo wszystko był to jeden z tych singli, które no wprowadziły inny vibe, może o to chodziło, ale no dla mnie po prostu finalnie jest to jeden ze słabszych momentów. Jak miałbym coś wyrzucić z tej płyty na chwilę obecną, no to myślę, że Hooligan Flex i Fajnie mi z niczym by z tej płyty wyleciały. No i ostatnie dwa numery, czyli numer Skizo i numer Tagi, bo uważam trochę, że im dalej w las z tą płytą, od pewnego momentu, od Hooligan Flex, siódmy numer, że od tego momentu się zaczęły takie delikatne jakby, nie chcę powiedzieć, że schody, ale zaczęło mi się mniej podobać, nie? I ostatnie dwa numery, nie wiem czy zauważyliście, ale są takie bardzo, są inne. Rzekłbym, że są klubowe. Nie znam się, być może nie chodzi o to, ale są, no jednak są w takiej stylistyce, być może taki był zamysł, by było to takie naturalne przejście z płyty rapowej w nierapową, z takim przejściem przez salę, kurwa, klubową, nie? To jest ten taki filtr przejścia między salą a salą, nie?
Któremu towarzyszy muzyka. I tak jak z płyty rapowej przechodzimy na płytę nierapową, to w takim trochę klubowym temacie, z taką trochę przewózką. Nie dodałem nic więcej odnośnie Fausta, ale ja uważam, że produkcyjnie, bo Faust tutaj kurwa dowiózł, nie? Ponieważ tamte bity to jest dopiero taka esencja faustowych rzeczy. No nie ma tam gitary, nie? Żeby nikt nie, ale totalnie bitowo te rzeczy są zrobione świetnie, produkcyjnie są świetnie i jest rzecz, którą ja uwielbiam. To jest super, uważam, zabieg ogólnie u muzyków. Jeżeli muzycy wywołują w nas taką trochę nostalgię, dziwnie to brzmi, ale mają taki charakterystyczny element w swojej twórczości. Nie wiem, ostatnio słuchaliśmy płyty Szpaka Boruto i tam były takie podbicia charakterystyczne dla Szpaka, których trochę mi brakuje, a uważam, że gdyby Szpaku przemycił je trochę do nowszych rzeczy, to słuchacze mieliby takie, kurde, wiecie, nie? Że zwróciliby na to uwagę. To tak robi Faust. Faust ma ten taki charakterystyczny dźwięk, który ja kojarzę z numeru na okrągło, ten taki ty, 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 ty. No nie wiem, jak to nazwać dokładnie, ale on się też wielokrotnie na tej płycie przewija i też w innych numerach, jakby nawet nie z tej płyty, przewija i to jest bardzo charakterystyczne i ja to lubię, bo to zwraca uwagę, to jakby ucho ma takie, ej, my się znamy. To jest super, nie? Ja będę od zawsze, to niezależnie czy ja się z Filipem znam, czy nie, niezależnie co on robi, uważam absolutnie, że jest to jeden z najlepszych producentów w kraju i gdybyśmy mieli to połączyć, bo nie znam każdego, nie? Z tym, kto jakie ma podejście i do swojej pracy, i do życia, i ogólnie takie po prostu jakim jest człowiekiem, no to kurde, nie wiem, czy Faustik nie stałby na najwyższym stopniu podium, po prostu, nie? Ze względu na wiele rzeczy. I tych muzycznych, ale też tych pozamuzycznych, nie? Jakim jest ziomkiem, jakim jest gościem, w ogóle jakim jest człowiekiem, nie? Mam nadzieję, że Filip teraz nie płacze, nie? Nie, nie mówię tego dlatego, żeby może kiedyś od niego wycyganić RTX 5090, którego niedawno kupił, ale po to, by w tym momencie Wam pokazać, jak prezentuje się jego komputer, którym raczył się pochwalić przy okazji tego, gdy ogłoszono, że album Fugazi zajął 6. miejsce wśród światowych premier na Spotify, co jest niewątpliwie sukcesem, no absolutnie. Sercem komputera jest postać pewnego wielkiego Polaka, aczkolwiek mało żółtego w tym wypadku. Ale nie o tym. Nie podoba mi się Kizo w tym numerze z Kubanem. Nie podoba mi się. Nawet uważam, że jest to najsłabsza gościnka. Jest to taki Kizo, którego my kojarzymy i znamy, ale niekoniecznie mi to siedzi. Zaskoczeniem dla mnie był ten feat. Liczyłem, że się też trochę po cichu zaskoczę tym, jak to finalnie wyjdzie. A nie, nie zaskoczyłem się. I wlatuje numer tagi. Nadal, jakby żeby była jasność, te bity są przejebanie zajebiste. I nawet te takie klubowo-samochodowe bity Fausta są też takie bardzo tożsame. Z nim przecież też robił płytę producencką z Gibbsem Hample. On też jest bardzo motoryzacyjny, bardzo. Więc to jest tak, to są takie rzeczy, które są bardzo tożsame. Sami zauważacie w twórczości Gibbsa, czy po prostu, czy nawet w rzeczach Kubana, że te rzeczy się też przewijają, nie? Nie wiem, czy ma na to wpływ też Faustik, czy nie, być może, a może też Kuban się jara, ale jest dużo tych takich samochodowych wątków, nie? Samochodowych i nawet w tych produkcjach. Ale jest pewna rzecz, o której ja muszę powiedzieć i której trochę nie rozumiem. Nawet bym powiedział, że bardzo nie rozumiem. Ja nie mówię, że Kuban nie umie śpiewać. Ja nie mówię, że Kuban nie potrafi w melodię, bo potrafi, ale czasami te rzeczy brzmią tak nieładnie. Ja nawet nie mówię o całości, ale jakieś takie pojedyncze momenty brzmią tak jakoś nieładnie, że ja po prostu jestem zdziwiony, że stwierdzono, że jest to git, przyklepano, dano zielone światło i że komuś się to podobało. Po prostu, no ale jakby każdy ma inne podejście, każdy zwraca uwagę na inne rzeczy, bo o co mi chodzi? Jest numer tagi, w numerze tagi jest takie Ale jest ono tak nieładnie dla mnie brzmiące, bardzo nieładnie. Zwróciłem na to uwagę, nawet chyba to drugie. Może to moje przypierdalanie się, może to jakieś takie moje, nie wiem, moje widzimisię, ale mam coś takiego, że wydaje mi się, że są takie momenty, gdzie starano się trochę to zatuszować i na przykład nałożono drugi wokal albo trochę przyświrowano pewnymi rzeczami, bo wydaje mi się, że to drugie powtórzenie wiem już jest nałożone z czymś i ono brzmi lepiej, ale to samo wiem nieładnie dla mnie brzmi. Takie jest nawet takie jest trochę, bym powiedział, że takie trochę zafałszowane. No naprawdę, mam coś takiego. No nieładne to jest dla mnie, nie? I jest parę takich momentów na tej płycie, ale jakby no nie chciałbym spoilować, bo chciałbym przejść do płyty nierapowej, ale zanim przejdę, chciałem powiedzieć, że ta rapowa jest bardzo dobra. Naprawdę ta rapowa płyta jest bardzo dobra, z momentami, które siedzą mi mniej, ale zobaczcie, ile ich było. Hooligan Flex i Fajnie mi z niczym. To są rzeczy, które siedziały mi mniej, ale nie, że były chujowe, nie? Siedziały mi po prostu mniej. No i te dwa ostatnie, takie trochę odklejone, takie trochę inne, to powiedziałbym nawet, że ten rapowy Kuban w tych numerach brzmi ok, ale gdyby w numerze Tagi on wie i w tym drugim kawałku wchodzi Kizo, to średnio mi to siedzi. Ale płytę rapową oceniam na takie, myślę, że taką siódemeczkę bym spokojnie dał, nawet taką zakrawającą o 8, bo gdybym miał powiedzieć o produkcjach, to myślę, że dziewiątkę bym tu spokojnie dał. Bo tak jak te numery mi się mniej podobają, te dwa ostatnie, to uważam, że produkcyjnie one są, to jest rozpierdol, są zajebiste. I też mnie cieszy to, że, znaczy może nie, że cieszy, nie? Bo ja uważam, że Faustik z gitarką to jest super gość, ale że jednak tych gitarowych rzeczy pojawiło się chyba trochę mniej. Jak mówiłem o tym, że mniej siedziały mi te single, które się finalnie pojawiły na płycie nierapowej, to możecie się spodziewać, że ta płyta nierapowa siadła mi bardziej. Żartowałem oczywiście, siadła mi mniej, ale ja też zaraz wytłumaczę, czemu mi siadła mniej niż ta płyta rapowa. Nie dlatego, że ja jestem zły jakoś na Kubana, nie? Że zrobił płytę nierapową, nie? Że się jakoś obraziłem, kurwa, nie? Nie, nie, nie. Numer z Zalią. Trochę nie rozumiem, znaczy może nie fenomenu, bo to nie jest fenomen, ale trochę nie rozumiem jakby zachwytu w pewnych kręgach nad postacią Zali. Jeżeli chodzi o jej wokalne rzeczy, bo ja uważam, że to jest jakby case takiej wokalistki, których być może setki w tym kraju. Jakby początek tej płyty nierapowej mnie jakby nie wyjebał z kapci, jakoś nie zachęcił. Jakby mówię, okej, dobra, pierwszy numer z płyty nierapowej, jakby na razie nie wyciągam żadnych wniosków, nie oceniam. Słuchamy, nie oceniamy. No i pojawia się numer Nad ranem. I to już były takie pierwsze symptomy u mnie czegoś takiego, że nie zawsze mi się melodyjność Kubana podobała na tej płycie. I teraz aż się wystraszyłem, co byłoby w przypadku, gdybym ja nagle wrócił do Spokoju, do albumu Spokój, który jest dla mnie totalnie sztosem i stwierdził, że tam też to było. Głupio bym się z tym czuł. Ale wróciłem i nie zauważyłem. To jest właśnie to, dlaczego ja słyszę różnicę. Że dla mnie się te albumy różnią. Bo dla mnie otrzymujemy różnego Kubana. Tutaj się te Kubany różnią. I mi się ten Melodyjny Kuban, który stara się trochę śpiewać, trochę podśpiewywać, no nie podoba mi się, nie? I czasami jestem zdziwiony, że nie zwrócono uwagi na to, że... Bo jakby doceniam próbę bycia wszechstronnym Kubana, nie? Absolutnie. Tego, że on chce ten aspekt jakby wokalu, muzyczny rozwijać, że chce wychodzić trochę poza te ramy już tak oficjalnie, kurwa, żeby nie było pierdolenia, o, bo raper robi rap do radia, tylko żeby było gadanie, dobra, raper oficjalnie powiedział, że zrobił popowy numer do radia. Doceniam bardzo za postawienie sprawy jasno. Wiecie, i nie próbowanie, no wiecie, teraz hip-hop to jest tak szeroko i w ogóle rap jest teraz taką mieszaniną. No nie, no jakby oficjalnie. I to słyszę. I potem jest numer z Gibbsem, czyli kolejny numer jakby z Gibbsem. Gdybym go wrzucił na płytę rapową, to raczej nikt by się nie czepiał, ale z drugiej strony pasuje bardziej może do tej nierapowej, to taki miałem takiego trochę, jakby miałem taki trochę problem, ale na przykład to, co sobie zapisałem na tablicy złotych myśli, nie ma jej za nami z tyłu. Przepraszam, czyli stoi ona, ale z racji, że ja ten odsłuch robiłem dawno, to wszystko wymazałem, mam zdjęcie, po każdym odsłuchu robię zdjęcie, więc mam tutaj złote myśli. Mam taką refleksję zapisaną w związku z tym numerem, że taki trochę przeszeptany Kuban. No ale widzicie, ale inny. Wydaje mi się, że przez pryzmat tej płyty nierapowej jesteśmy w stanie wyłapać i jakby usłyszeć, że Kuban stara się zrobić coś innego. Bo teraz zobaczcie, nie? Zanim spadnie deszcz z mrozem. To jest dla mnie singlowo totalny średniak, który oczywiście po czasie delikatnie zyskał. I tak szczerze, to jest jeden z fajniejszych numerów z tej nierapowej płyty, tak biorąc pod uwagę już tak trochę uprzedzając fakty. Nawet bym powiedział, że mi się spodobał. A jeszcze bardziej spodobało mi się poszukiwanie żony bossa w klipie małżonki pana Roberta Gonery. Budzi mnie wiatr z Edytą Bartosiewicz. To jest numer, który totalnie bym wrzucił na płytę rapową i nikt by nawet nie ogarnął. Więc wydaje mi się, że bardziej z tej perspektywy jednak tego sampla, tej pojawienia się pani Edyty Bartosiewicz w tym numerze, on jest na tej płycie, ale spokojnie mógł się znaleźć na płycie rapowej, chociaż wiem, że jakbyśmy zerkali na osoby, które się w numerach udzielają, to być może by to nie pasowało i nie grało, więc jakby z tej perspektywy rozumiem, uważam, że jest fajny. Ja ogólnie bardzo lubię i to trochę się na tym łapię. Szczerze, wystarczy jakiś fajny sample polskiego klasyka, jakiegoś takiego, przy którym srałem w pieluchy i przy którym się bawili moi rodzice, ja jestem kurwa kupiony, nie? To mi niewiele trzeba, to ja się uczciwie przyznaję. Nie powiem, że jest to jeden z moich ulubionych numerów, jeżeli chodzi o wykorzystanie sampla, ale to jest coś takiego, co ja lubię po prostu, nie? Jakby ktoś zrobił płytę, która by się w całości na tym opierała, w całości, to już na starcie tę płytę lubię, nie? I uwaga, dochodzimy do numeru Sam na świecie. Numer, który wywrócił wszystko. Najbardziej problematyczny numer dla mnie, ponieważ, przepraszam, zadziało się w tym numerze dla mnie coś dziwnego. I to jest takie zdanie, w którym być może jestem trochę odosobniony. Jest więcej entuzjastów tego numeru niż jakby przeciwników. No, zwróciłem uwagę na coś, co już mi z głowy nie wyleci. Już tego nie zmienię i po prostu zawsze tak będzie. I to jest kolejny taki moment, bo ogólnie momentów, gdzie ta melodyjność Kubana jest mniej fajna, jest dla mnie parę. Ale są takie dwa wybitnie rzucające się w ucho. Pierwszy to jest ten, o którym wspomniałem wyżej. I w numerze Sam na świecie jest taka kompilacja. Tam jest taki fragment: dzwoń mi się, gdzie zdrowie dopiszę.
I kończy się w moim odbycie. Przepraszam, jakby chciałem wskazać, to jest gdzieś w okolicach minut, to jest gdzieś w okolicach minuty tego numeru i tak mi się okropnie to akcentowanie i forma, w jakiej to przewija Kuban nie podoba, że już no nie zapomnę, już dla mnie na zawsze na końcu to będzie w odbycie. No nie wiem, nawet przy tym zaśmiałem i użyłem sformułowania, że jest to dla mnie takie trochę festyniarskie. Wiecie, nie? No nie wiem, jakbym pojechał na jakieś dożynki i stałaby grupa osób na scenie i jebał o świcie, a w moim odbycie. Przepraszam, no musiałem to jakoś zobrazować, absolutnie nie podoba. I to jest właśnie, być może dla wielu jest to okej, być może nikt na to nie zwrócił uwagi, ale to jest taka forma przewinięcia wersów i tych końcówek i takiego podejścia do tego, jak to zrobić, która mi się absolutnie nie podoba i jest dla mnie nieładna po prostu dla ucha, nie? I zadziała się w tym numerze jeszcze druga rzecz. Przepraszam za nią serdecznie, bo ja uważam, że wbrew pozorom refren w kawałku Sam na świecie wpada w ucho. Jest taki, ale wydarzyła się rzecz okropna i trochę jakby rykoszetem ten numer dostał, być może, że my go na tyle jakby przewijaliśmy, cofaliśmy, że zwróciłem uwagę na to, jak festyniarsko napisany jest ten refren. Jakby w zamyśle płyty nierapowej mnie to w ogóle nie dziwi, ale zacząłem jakby czytać i mogłem tego nie robić. Bo jeżeli sobie zwrócicie uwagę, jak ten refren jest napisany disco polowo. Ja wiem, że Kuban nie jest wybitnym tekściarzem. My doskonale wiemy, że jak wychodzi numer Kubana, to ludzie z bingo kubanowym w ręku czekają, tylko kiedy on wspomni o swojej małej, o swojej Kitty, kiedy on wspomni, że mamie kupił dom, że tacie to. Wiecie, no są takie charakterystyczne rzeczy w numerach Kubana, które się powtarzają, bo te numery tekstowo nie są, no rzadko kiedy są o czymś takim. Ja już sam zwróciłem uwagę na to, że ja no jakby no nie słucham numerów Kubana po to, by się jakby wyszukać w nich głębi, nie? Nie. Ale to, co się stało przy okazji tego refrenu, te wersy o tym, że by ją zjadł na deser, gdyby smakowała jak Magda Gessler. Po prostu za bardzo zacząłem analizować i boję się trochę tego, że jak zacznę, że gdybym robił tak przy wszystkich numerach, to przy każdym numerze miałbym taki odbiór, ale no przy tym numerze wybitnie zwróciłem na to uwagę, nie? I oczywiście ktoś zaraz powie, stary, ale na płycie Spokój też te teksty są, może, ale już nie chcę, chyba nie chcę sobie do tego, nie chcę pod tym kątem patrzeć i nie chcę analizować. Tutaj zacząłem, przepraszam, ale no, nie rapowa płyta. No tak to pewnie musi wyglądać. Potem jest kolejny singiel, czyli Na bombę. To jest jeden z moich jakby mniej lubianych singli. I on też się pojawił na płycie nierapowej. Tak, jest inny. Nie zawsze mi się one podobają. W numerze z Kukonem miałem tak, że ten refren Kukona musiałem się chwilę do niego przekonywać, ale potem finalnie mi siadł. Co do refrenu Na bombę, nie podoba mi się ten refren, nie? Nie jest to mój ulubieniec z płyty. Numer Figle z Vito Bambino. O matko. Ja rozumiem stylu Vito. Ja bardzo często lubię vibe Vito, ale tu jest tak, kurwa, tu jest taki Vito Bambino AI, że miałem pierwszy raz coś takiego. Dobra, przyznam wam się od razu. Jechałem do teściów, stwierdziłem sobie, a chuj, posłucham sobie w trasie tej płyty jeszcze raz. I posłuchałem jednej i drugiej płyty jeszcze raz. I to jest jakby ta moja nieuczciwa forma podejścia do tej muzyki, bo to powinno być nasze pierwsze spotkanie. Ale uwaga, jakby nic się nie zmieniło w mojej ocenie.
Byłem przekonany wręcz, że kiedy sprawdzę te dwie płyty raz jeszcze, to zmienię podejście do tej płyty nierapowej, ale nie zmieniłem. I pierwszy raz miałem coś takiego, że jak już słuchałem tego numeru z Vito, mówię do Marleny, przełącz mi to kurwa, bo zaraz... Naprawdę. Przy tym numerze zostałem wyprowadzony, skończyła się trochę moja cierpliwość, bo to już było takie... I Kuban też tu nawija inaczej, ale tutaj to nawijanie Kubana... Wróciłem na te same dożynki, na które byłem chwilę wcześniej. Uważam, że jest to jeden z najsłabszych numerów tej płyty. No, przełączyłem ten numer. No wyłączyłem, no już po prostu myślałem, że... Numer z Natalią Schroeder bardzo fajny. To wersja o tym, że w Milionera z kundla w rok, także mam nadzieję, że Natalii Schroeder urozmaiciło to pobyt w numerze. Oczywiście ja już się bardzo głęboko jakby doszukuję, ale no jednak wersy o milionerze, o tym, że się ktoś staje z kundla milionerem w rok, no ja już gdzieś je słyszałem. Wydaje mi się, że blisko kogoś, kto swego czasu był bardzo blisko pani Natalii. Ale Odzwon jest fajnym numerem. Uważam, że bardzo fajnym numerem. Jednym z takich bym powiedział, że z przyjemniejszych z tej płyty. Zapomnę twoje dziary. Trochę chciałbym zapomnieć o tym numerze. Już też ten numer rozpatrywałem trochę pod takim kątem tekstowym. Całokształt tego numeru uważam, że jest to kicha. Nie podoba mi się, nie? Bo ja nie będę ukrywał, że im dalej w las z płytą nierapową, to miałem dwie rzeczy. Pierwszą była chęć powrotu do płyty rapowej i nawet nie dokończenia tej płyty nierapowej, odsłuchu. A druga była taka, no kurwa, przepraszam, było mi trochę przykro. Tego chyba nie wiedzą nawet najstarsi górale, nie? Trochę miałem coś takiego, no przykro mi po prostu było. Nie wiem, czułem taką, no nie wiem, kurwa, coś takiego dziwnego czułem, może sobie kawkę jednę. I chcę ci powiedzieć, jakby kolejny numer z samplem, ale ten z panią Edytą Bartosiewicz chyba siadł mi bardziej. Ja jestem fanem jakby Kory, może nie wyglądam, ale jestem. Lubię jej rzeczy, bardzo doceniam. Tu na przykład uwydatniło się coś takiego, ten Kuban, taki nisko, melodyjny. To nie jest tylko jakby przykład Kubana, ale ogólnie mam takie podejście do takich rzeczy, że jeżeli ktoś jakby moduluje ten wokal w dół i próbuje przy tym być melodyjny, to dla mnie to nie ma szans. Albo ja się rzadko spotykam, że to się udaje. I tym sposobem docieramy do końca Fugazi i dla mnie no nierówno to jest. Widzicie, jak mówiłem, płytę rapową oceniłbym na 7 spokojnie, a tę nierapową, no chciałem powiedzieć 4 i nie wiem, czy bym nie oszukał. Więc nie chcę oceniać, nie lubię w ogóle wystawiać ocen, zauważyliście, nie? Uważam, że jest taka przepaść i to nie dlatego, że tam dostałem rzeczy nierapowe, a tu rapowe, a ja jestem kurwa rapowy łeb. Nie, ale uważam, że te rzeczy, że ta melodyjność Kubana w takiej formie, w jakiej została zaprezentowana, jakby zaserwowana na płycie nierapowej, to nie jest coś, co jakby do mnie trafia. I też w wielu momentach nie uważam, że jest to coś dobrze zrobionego. A nawet bym powiedział, że jestem zdziwiony, że w tych takich fragmentach, do których się już naprawdę przyjebałem, no przepraszam, ale no, lubię sobie pogadać o takich rzeczach, to jestem zdziwiony, że nie zwrócono na to uwagi. Po prostu. Dajcie znać ogólnie, czy macie podobne spostrzeżenia, nie? Bo już jakby no nie będziemy tutaj dyskutować o tej płycie rapowej, bo jakby wydaje mi się, że ona się podoba ludziom, nie? Ale zauważyłem pewną prawidłowość, no bo trochę to porównuję do Spokoju. I dla mnie ta rapowa płyta jest bardzo dobrą płytą, ale i tak uważam, że finalnie jest dla mnie słabsza aniżeli Spokój. Ale ta płyta nierapowa, bardzo ciężko mi się jej słuchało. To nie jest nawet do końca mój vibe też, ale no jechaliśmy z Marleną. Ja się nic nie odzywałem. Słuchaliśmy tej nierapowej płyty i Marlena Jakby często też podkreślała, że to jej się nie podoba, że ta melodyjność jest taka i na przykład bardziej nawet niż ja zwracała uwagę na te takie rzeczy, takie trochę festyniarskie. No uważam, że coś w tym jest, nie? Albo się po prostu idealnie dobraliśmy. Zauważcie jedną rzecz, że jak wyszedł Spokój, no wiadomo, było to po dłuższej nieobecności Kubana, więc pewnie spowodowane tym, ale ile było narzekania, że to nie jest rapowy Kuban, że to jest słabe, że to są popówy, że to są kurwa radiówy, nie? I co? Dlatego, że Kuban teraz nazwał płytę nierapową, to już na to nie zwracamy uwagi? Uważam, że jestem w ocenach uczciwy. Mi się bardzo często przy niektórych raperach, też przy Kubanie, podkreślał, że o kurwa, czego by nie wypuścił, to byś się zesrał, bo ty już taki jesteś, nie? Że popularne rzeczy trzeba propsować, nie? Płytą nierapową się zawiodłem. Fajne jest to, że Kuban bardzo mocno próbuje ten wokal upgrade'ować, że jakby się uczy, widać, że no kuma, ale nie zawsze w moim przekonaniu jest to dowiezione, tak jak być powinno. Fugazi uważam, że jest dobrą płytą, ale dzielę ją absolutnie na rapową, którą uważam, że jest bardzo dobrą płytą, i na płytę nierapową ja uważam, że jest płytą słabą. Produkcyjnie jakby jedna i druga płyta jest super. Słyszałem, że podobno ta dodatkowa płyta jest w ogóle jakimś kurwa, zjada dupą te płyty, te obie, i ja w to wierzę. Ale jeszcze jej nie słuchałem, a dwa, no oceniamy to, do czego wszyscy mamy dostęp. Ja też podczas odsłuchu chciałem na SoundCloudzie tej płyty nierapowej posłuchać, czy nierapowej, tej płyty dodatkowej. Też Favst mówi, wiesz co, niech to będzie taka trochę wdzięczność, podziękowanie i ukłon w stronę osób, które jednak zaufały i zamówiły preorder, który wam pokazywałem na samym początku. Jak ktoś chce szperać, to niech szpera, ale jakby nie róbmy tego w takiej formie i okej, ja to kumam. Ja na pewno do płyty tej trzeciej dodatkowej usiądę, bo podobno jest ogień z dupy. I ja w to wierzę. I pewnie gdybym ją sprawdził i oceniał wszystkie płyty, to moja ocena by się też zmieniła, ale się nie zmieniła, ponieważ oceniałem płytę nierapową i rapową. I myślę, że za całokształt mógłbym dać takie kurwa naciągane 6. Ale to już naprawdę naciągane. Bardzo mocno tę ocenę ściąga w dół ten drugi krążek. I jeszcze jest jedna bardzo ważna rzecz, o której należy wspomnieć. I to słychać na tym albumie. Znam to Kitty. Ja się bardzo cieszę, że Kuban jest zakochany, że mu się bardzo fajnie układa z partnerką, z Vanessą, no wszyscy jakby wiemy. Słychać na tej płycie, że on jest jakby zakochany i tak pozarapowo jest zakochany. Dziwnie, dziwnie to zabrzmiało. No ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Że jakby się dużo w jego życiu pozmieniało, dużo się pojawiło rzeczy nierapowych w jego życiu, które działają na niego dobrze, no ale jednak ten pierwiastek rapowy został. I trochę mam coś takiego, że wydaje mi się, że tą płytą chciał trochę pokazać. Bo wiecie, no jakby jakie życie, taki rap. A jeżeli to życie jest mocno pozarapowe, to być może też chciał zrobić mocno pozarapowe rzeczy, ale w moim przekonaniu nie dowiózł. Tak przez chwilę myślałem o takim porównaniu, czy któryś raper zrobił podobną płytę i swego czasu pewien raper zrobił płytę Romantic Psycho, która też trochę jakby mocno się opierała na takich klimatach miłosnych, ale nie chciałbym tego zestawiać. To tak sobie po prostu głośno pomyślałem, może nie mieć to żadnego związku. Idzie wyczuć, że kurwa Kuban jest zakochany, nie? Że w relacji mu fajnie, że jest szczęśliwy, że kobieta zadowolona, no że są to dobrzy ludzie, nie? Że mu się wiedzie, ale właśnie tak bardzo to jakby wykracza już poza ramy hip-hopowe, po prostu, tak mi się wydaje, nie? Znaczy no wiecie, żeby była jasność, ja nie każę się Kubanowi wiązać z raperką, bo też z kim miałby się wiązać, nie? Ale wiecie, o co mi chodzi, nie? Tak jak mówiłem wcześniej, jakie życie, taki rap, a że to życie jest bardzo pozarapowe, To też to słychać, tym bardziej w tej drugiej płycie. No, ale znam to Kitty i myślę, muszę teraz zacząć tak do Marleny mówić. Marlena, w ogóle Marlena mówi do mnie, a jak będziesz mówił do mnie, nie? Konkubina. Bo też trzeba przyznać, że ten album jest spójny, jeżeli chodzi o otoczkę. Te tematy biurowe, że pod tym względem tych obrazków ta płyta jest fajna i spójna. Ja uważam, że też dużo tej płycie daje to, że są na YouTubie chyba te wizualizacje, czy na Spotify, w każdym razie no są. One są oczywiście wycinkami z klipów, ale fajnie zrobionymi i to też dużo, dużo daje, więc pod tym względem ja uważam, że jest to bardzo fajnie zrobione. I jest coś, co absolutnie na co zwróciłem uwagę i to było przy okazji klipu kawałku z Mrozem. Kuban się nie musi uśmiechać, byśmy na niego spojrzeli i wiedzieli, że on się w duchu uśmiecha. Jest coś takiego. I to mocno widać. No i fajnie, nie? No i spoko. Tak, to jest jeden z tych raperów, którzy absolutnie, no nie wiem, no spojrzycie na nich i kurwa, dla was oni się cały czas śmieją. Cały czas się uśmiechają, cały czas są zadowoleni, pogodni, uśmiechnięci. I ostatnia rzecz, którą też muszę dodać, jakby, no widać, że bardzo się zmienił look Kubana. Przy spokoju on był już bardzo widoczny, ale że się bardzo zmienił jakby to jego podejście, look i w ogóle. Kuban szedł ulicą, no to dupy się obracają, nie? A on jeszcze na złość się obraca i tylko robi to lepiej niż ja, nie? No ale oceniamy muzykę, chciałem też trochę poruszyć tych tematów pozamuzycznych po tym wszystkim. Także życzę rozwoju, życzę upgrade'u, ale jakby no nie jestem fanem i miłośnikiem tych nierapowych rzeczy w takiej formie, jak zostały tutaj podane. Wierzę, że mogą być podane lepiej, ale ja jednak sobie wolę usiąść do tej pierwszej płyty, a tym bardziej sobie wolę usiąść do spokoju, albo sobie posłuchać spokoju na zmianę z Fugazi płytą rapową. Dajcie znać jeszcze raz, co o tym myślicie. Dziękuję bardzo. To byłem ja.